No siemanero, witam wszystkich serdecznie na kanale. R M Fish się kłania, słuchajcie. Był już odcinek o okoniu, teraz będzie o szczupaku. Zrobimy fajt, fantastyczny filet ze szczupaka. Zrobimy na dwa odcinki i później po-, pokażę, jak go ładnie przyrządzić. A teraz pokażę, jak sprytnie, po mojemu, oczywiście sposób podpatrzony, tak samo z YouTube'a, y, zrobić to, żeby było smacznie i fajnie. I przede wszystkim z jednej strony bez ości. Z jednej, dlaczego? Zaraz zobaczycie. Także kochani, najpierw trzeba zacząć od tego, że żeby ten szczupak był smaczny, to słuchajcie, to co widzicie takie czarne, ciemne, to trzeba bardzo dokładnie zeskrobać. Ja po wstępnym oczyszczeniu łuski specjalnie to zostawiłem, żeby wam pokazać. Zrobię to jeszcze raz. Bardzo dużo śluzu zostaje, zobaczcie. I to jest ta rzecz, która komuś może nie smakować. Szczupak, jak każdy wie, jest bardzo specyficzną rybą i za bardzo smakować nie musi. Ale kiedy on nie smakuje? Gdy go źle przyrządzimy, tak? Ja dzisiaj postaram się Wam po rozparcelowaniu na fileta pokazać, co można fajnego zrobić z takim szczupakiem. Ogólnie ryba mało atrakcyjna kulinarnie, ale zachęcam już od razu, żebyście zobaczyli sobie drugą część tego filmu. Ukaże się na pewno ona pod tym filmem, który teraz nagrywam. Także słuchajcie, teraz ja już widzę, że ten śluz cały zszedł, skóra już jest taka sucha, szorstka. To jest moment, w którym ja wiem, że to już będzie dobre. Bardzo długi okres w życiu nie jadłem ryb. Zacząłem jeść ryby od tamtego sezonu. I teraz bardzo sobie cenię smak mięsa rybiego, dlatego że jest dużo zdrowszy ten pokarm niż mięso takie naturalne, e, wieprzowe, czy no może nie wołowe, ale wieprzowe na pewno. Słuchajcie, bardzo prosta sprawa. E, pokażę to na dwojaki sposób. Jeden sposób to jest taki, jak na przykład dla niego i dla niej.
Dla niej posłużę się tutaj przykładem mojej żony. Moja żona lubi szczupaka ze skórą. W ogóle każdą rybę ze skórą. Więc tu nie ma żadnej wielkiej filozofii, słuchajcie. Zostawiam ten kawałek ze skórą. Robię tylko co? Nacinam przy głowie. Troszeczkę jeździ mi tutaj ten karton. I teraz, jakie to jest bardzo proste. Patrzcie. Dokąd nóż poszedł przy tym nacięciu. Dalej sobie nacinam do kręgosłupa i po prostu pierwsze cięcie po kręgosłupie. Nic prostszego, jak nóż pojedzie sam po tej części, na której osadzone są ości grzbietowe. Jedziemy praktycznie do końca. Jeżeli dobrze poprowadzicie nóż, a uwierzcie mi, że wystarczy to zrobić dwa trzy razy, to nie będzie żadnym problemem. Później samym czubeczkiem jedziemy, kochani, kilkakrotnie. I wtedy to mięsko nam się otwiera. Oczywiście mógłbym to zrobić, yy, na pewno ci, co się interesują, oglądają film, mógłbym to zrobić jednym płynnym ruchem po całym kręgosłupie, ale wtedy zostają nam ości żebrowe. Dlaczego ja tak robię? Dlatego, żeby po prostu uniknąć takiej sytuacji, że potem będę wybierał te ości żebrowe. Można filet usmażyć z ościami żebrowymi, ale czy to tak do końca jest dobre, nie wiem. Słuchajcie, tuż za płetwą tutaj piersiową koniec, zaczynają się kończyć. Zobaczcie, taka błona, już widać moje palce, taka błona jest. To już można śmiało nóż przebić, pojechać ku ogonowi do samego końca. Pięknie poszło. I teraz patrzcie, jadę kierując czubek noża do dołu, żeby po prostu została tylko sama błonka. I tak jak mówiłem, tu żadnej filozofii nie ma. Piękny filet. Zobaczcie, te ości, co miały piersiowe zostać, zostały. Tu jest czysty filet, ale oczywiście zostaną nam ości tutaj w partii grzbietowej. Filet ze skórką. Filet ze skórką to nie filet, ja wiem. Ale nie ma co tam tutaj za dużo filonować. To jest jedna część, którą chciałem Wam pokazać, która jest po prostu odcięta od ryby ze skórą.
Jeden filecik. Natomiast mnie bardziej interesuje to, co ja lubię. Ja lubię taki kawałek ryby bez skóry. Akurat szczupaka. Umiem już go po jakimś czasie przyrządzić i zrobić, żeby smakował, ale nie będę ukrywał, że wolę bez. Więc co tutaj? Bierzemy drugą stronę, czyli teraz wersja dla niego, w moim przypadku, i robimy dokładnie to samo. Nacinamy przy głowie, leciutko zjeżdżamy tak, takim ruchem L, nożem do kręgosłupa i już mamy, czuję, że jadę po partii kręgosłupa z ość, z ość, o, z ośćmi, nie wiem, z ośćmi, z ościami, poprawcie mnie, jak źle mówię. Ta sama sytuacja, jedziemy po kręgosłupie, dochodzimy tak jak wtedy do miejsca, gdzie już to się kończy. Możemy wziąć całą rybkę już od kręgosłupa, proszę. I znowu jedziemy tak jak wtedy. Aż słychać, jak to chrupie, prawda? Może trochę cień zasłania i tak nie będzie widać, ale jeżeli będzie dobrze słychać, to każdy będzie wiedział, jak to się staje, że to tak chrupie. Po prostu końcówka noża, sam czubeczek idzie po tych grubych ościach, tak? I robimy dokładnie to samo. Tak to wygląda przed, przed odejściem, zobaczcie. Tak latam z tą rybą trochę, żeby pokazać, ale to, to naprawdę jak, jak ktoś już ustawi się w jednym miejscu, nie, nie do pajacowania z kamerą, tylko normalnie kulinarnie, to naprawdę idzie to zgrabnie. Odcinamy to, mamy drugi filet. Zostaje pan szkielet. Po okoniu miałem jeden komentarz, że gościu zepsułeś rybę. Tak, oczywiście, nawet nie dało się jej naprawić. Na tym to polega. I teraz mamy drugi kawałek ryby. Co teraz z nią? Oczywiście trzeba się pozbyć tutaj płetw.
Kwestia w tym wszystkim jest, jeszcze jest taka, że trzeba po prostu metodą prób i błędów pozyskać jakiś fajny nóż. Nie, nie jest, nie jest to takie dla każdego proste, bo nie, nie, nie każdemu ten sam nóż będzie, jeden nóż będzie pasował dla wszystkich. I teraz słuchajcie, jeśli mam już takie coś, to teraz nic prostszego, jak po prostu nacinamy sobie centymetr, można widelcem przytrzymać, jak kto tam woli. I też takim ruchem, jakby można powiedzieć, odcinania po kawałeczku, żeby nie, nie próbować jednym płynnym ruchem to zrobić, bo się nie uda. Trzeba robić to po kilka milimetrów. Trzymając część skórną, jedziemy sobie w ten sposób. Skontrolować co jakiś czas pod spodem, czy tam się to dobrze odcina. Pociągniemy nóż w lewo, pociągniemy w prawo, w lewo, w prawo. Zobaczcie, jak to już do połowy wygląda. Ładnie, nie? Taki duży śledź. No i jedziemy dalej. Mm. Skóra jak z węża. No i zobaczcie, co zostało. Mamy nasz filecik. Czysty, ładny filecik. Ale teraz co? Zwracam uwagę na to, że płetwy piersiowe zostały wycięte. Nie ma tu, nie płetwy, tylko ości. Nie ma tu już ości, zobaczcie, to palcem od razu się da wyczuć. Ale tutaj nad linią boczną, linia boczna to jest to, wyczujecie, jak będziecie jechali palcem, rząd ości. One są w kształcie litery Y, ułożone w ten sposób. Tak i odchodzi taka jedna odnoga. To jest teraz sprawa do takiego delikatnego wyczucia. Oczywiście kobieta to od razu wyczuje, no facet, jeśli jest jakimś tam stolarzem, murarzem, będzie miał ciężej, ale zobaczcie, ja to wyczuwam, że to jest tu, tak? Układam nóż na tych ościach On sam się ułoży. Uwierzcie mi, że jak dociśniecie nóż, on sam się ułoży. I też, jeżeli się wsłuchacie, to będzie tak słychać leciutko takie chrupanie. To znaczy, że nóż idzie po tych chrupkach. Patrzcie. Odcinamy od tych ostek, chrupków. I teraz patrzcie. Mamy tak zwany karczek. To jest mała ryba, więc też mały karczek. Słuchajcie, tnąc go w takie małe kawałeczki, nie ma tu ani kawałka ości. I co teraz? Dla dzieciaka, który ma problem z ośćmi i nie chce jeść ryby, wystarczy fajną panierkę wymyśleć na postaci gniecionych chrupek, chipsów jego ulubionych, troszeczkę mąki, troszeczkę tych chipsów, można dać jajko, jeżeli ktoś lubi, jeżeli nie, to nie. I po prostu ten filecik pociąć na takie paluszki, no różnego rodzaju można sobie tu wymyśleć cuda, tak? To jest pozbawiony ten rygen, ten karczek pozbawiony jest całkowicie ości. To jest wersja dla mnie, jak powiedziałem. I teraz co się dzieje, patrzcie. Tutaj jak zobaczycie, jak się przyjrzycie, to będzie widać, że te ości są. Oczywiście, że są na całym filecie. I co ja teraz zrobię? Teraz, żeby było wygodnie, tnę sobie od razu ten filet na połowę. Dużo wygodniej jest. I teraz patrzcie. Jeżeli tutaj jechałem, wycinałem ten karczek, to te ości mi tu zostały, nie? Teraz wkładam nóż pod te ości i tak naprawdę musicie zauważyć, widzieć tylko błonę, która się oddziela. Patrzcie. Zobaczcie. Patrzcie, jak to idzie. I znowu słyszycie takie chrupki, chrup, chrup. To znaczy, że nożyk poszedł po tym. I teraz płynnym, delikatnym ruchem od dołu do góry. Jedziemy po ościach. Patrzcie. Patrzcie. Można przytrzymać sobie te ości. Przeźroczysta bibułka. Oczywiście nie mamy gwarancji sto procent, że gdzieś tam jakaś oś nie zostanie. Oczywiście po, po, pominąłem i ja tutaj jedną, z tego względu, że nie wziąłem okularów, ale no nie chcę tutaj teraz paradować w okularach. Zaraz ją tu, o, mam, już mi chrupnęło, jest. I teraz patrzcie. Pozbawiony kawałek ości, pozbawiony następny filet ości. Nie ma ani jednej ości.
Znowu możemy robić yy, jakieś cuda dla dzieci z tego, tak? I druga część ogonowa tego fileta, filetu. I to samo. Wyczuwam, gdzie się zaczyna rząd ości. Jest on tutaj. Wkładam nóż i ja już widzę. Jeżeli, jeżeli to zrobicie dwa, trzy razy, to sami zobaczycie, jakie to jest proste. To normalnie widać, jak ten nóż idzie po tych ościach. Patrzcie. Nie dość, że słychać, to jeszcze o. Jest taki moment, że można je wyrwać nawet troszeczkę. I teraz popychając nóż, ściągam całe te ostki, o. I znowu została błonka. Patrzcie. No rewelacja. Rewelacja. Także patrzcie, cyk, cyk. Pół, pół rybki, czyli jeden filet dla niego, czyli dla mnie. W panierce lub tam w czym innym. Można absolutnie, to też fajnie do warzyw pasuje, żeby wsadzić do jakiegoś kombiwara z warzywami. I mamy ze skórką dla mojej żony. Zwracam uwagę też na to, że tak jak tego wyskurowałem, pozbawiłem ości, mogę zmarnować. Zdaniem mojej żony zmarnuję, jak go rozetnę i wytnę te ości kręgosłupa, e, grzbietu, dlatego że tą rybkę, gdy podzielę na kawałki, to później jedząc tą część, po prostu ona się oddzieli w takie dzwoneczka, w takie, w takie płatki i te ości same wyjdą. Jeżeli ktoś lubi się z tym bawić, absolutnie szkoda wyrzucać, bo niektórzy mówią, że to, co z tej błonki zostało, to jest marnotrawstwo. Oczywiście, że tak, ja się zgadzam z tym. Tylko teraz kwestia, ile masz tej ryby i jak ci jest szkoda. Ja po prostu stwierdzam, że to jest mi niepotrzebne. To są moje filety, to są niuni filety. A tak nawiasem mówiąc, wysłałem Mongoła do lasu po kurki. Słuchajcie, dwudziestego siódmego października przyniósł kurki. Zaraz wam pokażę jesienne kurki. Prześliczne, lejkowe kurki jesienne. Jest i żółta, jak widzicie. I zrobimy tą rybkę już w drugim odcinku. Zrobimy, słuchajcie, tą rybkę w kurkach. Pokażę wam, jak fajnie ten filecik można bardzo szybko zamarynować przed smażeniem, przed podaniem, żeby w ogóle pozbawić go smaku tego e, niepożądanego dla niektórych, smaku ryby, czyli smaku takiego szczupaczego. W ogóle dwie godziny wystarczy. Ale to już będzie w następnym odcinku. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak nie, to nie, to dajcie nawet palca w dół. Też będzie ok.